Każdy produkt u mnie jest inny, wyjątkowy, bo zrobiony na pojedynczo, nie? Nie masowo. Jestem Jackob Buczynski i na co dzień prowadzę pracownię w Warszawie, gdzie nadaję nowe życie ubraniom. To jest takie główne zajęcie, to jest taka idea trochę. Projektuję, tworzę wokół tej idei całą jakąś taką otoczkę i robię kilka rzeczy naraz, bo nie chciałbym się też zamykać, że tylko jestem projektantem i robię tylko ubrania. Cała historia produktów by Jackob zaczęła się właśnie w 2016, kiedy zrobiłem tak totalnie niespodziewanie tą kurtkę. To było tak, że po tym AWF-ie, chodząc na te nauki szycia, cały czas gdzieś chciałem się wkręcić w tą branżę. No i był konkurs na stylizację festiwalową magazynu Elle. No i ja poszedłem do tej krawcowej i powiedziałem: ej, słuchaj, wymyśliłem sobie taką kurtkę i chciałbym sobie dołożyć skrzydła. Zrobiliśmy razem tą kurtkę i to był taki czas, gdzie ja rzeczywiście, to było takie trudne właśnie uznać w tych produktach to, że to jest takie surowe, niewykończone, że te frędzle czasami się strzępią. No i to jest chyba taka jedna z charakterystyka moich produktów, że one w trakcie noszenia przez człowieka się zmieniają. Te frędzle są takie, że na przykład jak się już gdzieś tam wystrzępią, można wziąć sobie nożyczki, je trochę poprawić, można sobie doszyć jakieś jeszcze inne frędzle. Dużo pracy włożyłem w to, żeby się przebić, bo na początku bywały momenty takie, że dostawałem wiadomości, że mam wypierdalać z tymi ubraniami ze śmietnika, za te pieniądze. Wiecie, ludzie nie kumali tego. Dzisiaj uważam, że zmierzamy do tego, że wszystko będzie z odnawialnych surowców. Chcielibyśmy, tylko że na razie to jest nadal bardzo trudne. Jeśli ktoś przychodzi do mnie na przykład z kurtką, którą ma od lat w szafie, albo jest kurtką po babci, po mamie, no to ja z wielką chęcią po prostu tą kurtką się zajmuję i robimy z niej jakąś kreację, albo nie wiem, tniemy ją na kawałki i dokładamy jakieś materiały i robimy z niej płaszcz, albo robimy na niej aplikację z tyłu, na plecach, dokładamy frędzle, no więc tych opcji jest naprawdę bardzo dużo. Sporo tych projektów, które tutaj powstały dlatego, że to właśnie ludzie do mnie przyszli z danym pomysłem i powiedzieli, że chcieliby coś takiego, a ja szukałem na to rozwiązania.
Ja od dziecka rysowałem, tylko że tak bardzo się tego bałem, obawiałem, że ja to chowałem przed ludźmi, nigdy tego nie pokazywałem. No i w pewnym momencie po prostu ta teczka musiała wybuchnąć i tak jak przyszedł moment, że właśnie doczepiłem sobie te pierwsze skrzydła do tej kurtki, no to wtedy wszystko po prostu się gdzieś otworzyło, bo nagle ludzie zaczęli to doceniać. Ja sam zobaczyłem w tym ogromny potencjał i połączyłem te wszystkie moje zasoby z dzieciństwa, ten sport, rzeźbę, lumpeksy, babcię krawcową. Taki mam wrażenie jedno mocne, spójne coś, co do dzisiaj się rozwija i tak w zasadzie to cały czas mam takie wrażenie, że jestem na początku, bo w zasadzie codziennie jest jakiś nowy początek, także codziennie mam jakiś pomysł w sumie na to, co tutaj mogę robić.